Bardzo Wam dziękuję za dotychczasowe komentarze, za polubienia i za subskrypcje. Oczywiście jest to wciąż aktualne, w związku z tym dalej Was proszę o zostawienie subika, <laughs> komentarz, link, również rozpowszechnianie tego kanału po znajomych. Tak w ogóle, to wiecie, ja sobie tak myślę, że na autostradzie strasznie łatwo zgubić drogę. W ogóle pomylić kierunki i wszystko. To chyba najłatwiej na autostradzie, bo jak ja teraz któryś raz z kolei <laughs> jadę i mam na GPS-ie jedź tak dalej 90 kilometrów. No więc tak jadę, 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 wiecie jak wygląda autostrada, nie? Po prostu jak się jedzie 90, no dobra, 95 może. Nie, 90 tutaj GPS mi mówi. No właśnie, to jest ta różnica. To po prostu no nic się nie dzieje, nie? Nic, na szczęście, nic się nie dzieje. A później przychodzi nagle co do czego i trzeba skręcić. I w ogóle obudzić się, <laughs> skręcić. Nie pomylić lewej z prawą strony, bo chyba to jest najłatwiej w tym momencie, jak już człowiek jest taki kompletnie przynudzony tą jazdą. Przynudzony? Przymulony? <laughs> Albo przymulona? <laughs> To po prostu mi się już wielokrotnie zdarzyło, że do ostatniej chwili tu adrenalina skacze, ja po prostu pomiędzy tymi pasami stoję, bo jadę, bo po prostu nie wiem, nie kojarzę, nie wiem, tu na pewno w prawo, a może jednak prosto, a zjeżdżać, nie zjeżdżać. No i tak właśnie zaczęłam się rozkręcać, bo mam 2 kilometry do trzymania się bardziej lewej strony. I muszę te 2 kilometry pilnować teraz, bo widzę, że tutaj mam München, a tam mam Wien. Co oznacza, że jak się pomylę, to pojadę na Wien, a chcę pojechać na München. No i to już taka gruba sprawa, nie? <laughs> No, tak wylądować w Wien zamiast w München. <laughs> Te moje myśli zawsze gdzieś tak daleko odchodzą. Ale jak tak powiedziałam o tym Wien i München, to sobie pomyślałam, może powinnam powiedzieć po polsku, a nie tak jak jest tam napisane na tych tablicach. Tak wiecie, tak mózg zaczyna pracować, <laughs> że może to tak źle, że tak powiedziałam. No i mi się przypomniało, jak kiedyś w podstawówce ja byłam taka dosyć nierozgarniętym dzieckiem w wielu sprawach. Nie kojarzyłam coś, nie wiem, czy ja jakiegoś Aspergera nie mam. A w każdym razie pani z geografii się zapytała i coś tam, ja spojrzałam na mapę, zobaczyłam Roma i powiedziałam Roma. I po prostu wszyscy się ze mnie śmiali. I od tej pory ja nie wiedziałam, o co chodzi, bo w ogóle nie skojarzyłam, że to jest miejscowość, która nazywa się również Rzym po polsku.
I jakoś, wiecie, ja to wiedziałam, ale nie skojarzyłam w tym momencie, jak miałam odpowiadać, no bo jak miałam odpowiadać, to byłam bardzo tym zestresowana. Bardziej zestresowana, więc wyłączyło mi się myślenie. No i do dzisiaj pamiętam, że to jest tak strasznie istotne, w jaki sposób człowiek powie nazwę miejscowości. No i bo inaczej inni po prostu się mogą z ciebie wyśmiać i powiedzieć, że jesteś najgorsza na świecie, ponieważ nie kojarzysz podstawowych rzeczy, które wszyscy kojarzą. No. Właśnie jest teraz moment, kiedy powinnam zacząć skręcić, bo mi się pas skończył. Na autostradzie się kończą pasy czasami i wtedy się robi takie uuu! Jezus Maria, nie dość, że się kończy pas, to jeszcze muszę coś zrobić tutaj. Boże, czemu ja tutaj jestem w ogóle? Mam jechać prosto, mam zjechać w ogóle. A, za mną samochód jest. No dobra. Widzicie, ile rzeczy się dzieje na autostradzie? Po prostu nagle, nagle, nagle takie czynności. W ogóle musiałam zmienić pas, bo mój pas zjeżdża, najpierw się skończył, a później mój pas ten taki najsłabszy, dla najgorszych i w ogóle najwolniejszy i dla takich fajfów i fajfek <laughs> i takich, którzy po prostu nie potrafią jeździć. <laughs> Później zmienił się na zjazd do restauracji, kurwa mać. Tak to jest na autostradzie, trzeba uważać, bo po prostu nagle ludzie mogą hamować. Jezus Maria, tyle rzeczy naraz. Patrzcie, a tu nie pokazało, że tak będzie, taka sytuacja. Wow. Po prostu ludzie zahamowali przede mną. Jakim prawem? Jakim prawem? No i patrzcie, ile przygód naraz. <laughs> Aż Iska się obudziła. <laughs> Przestała chrapać. Także bywa tak niebezpiecznie na autostradzie. Tylko ciekawe, czemu my teraz stoimy. Ale Fahrzeuge. Kontrollstelle bitte einordnen. Kurczę, źle widzę. Einordnen. No dobra. To ja może wiem dlaczego. No nie pomyliłam się. Wjeżdżam do Niemiec. Wjeżdżam do Niemiec, tak, tak. Właśnie jestem przed granicą, przy Salzburgu. Taka sytuacja.